Proszę bardzo. Jawa KTM. Ostatni raz było jeżdżone, w sumie nie pamiętam kiedy, więc tam wam napiszę w tym, na filmie, bo po prostu, że tak powiem po prostu nie pamiętam, nie? A na filmik sobie zobaczę, bo tam ostatni raz to było jeżdżone, no to na filmiku. No i co? No i proszę Państwa, zobaczymy, czy jest paliwo. Ja ją wyprowadziłem z kąta. Paliwo jest, nie tak jak ostatnio. Puścimy. Ssanie. No i proszę Państwa, zobaczymy, czy zapali. Fachowy trampek, nie? Stopeczka jak trzeba. Jeżeli maszynka odpali, no to jedziemy się przejechać, później wracam, wyciągam silnik i wstawiam 125. No i tak. Akurat się rozgrzeje. Tutaj chyba było na dół. Próbuj. Ileś tam postoju było.
7 hours later.
O! Troszkę przylało, bo puściła dyma na czarno. No to co, jedziemy. Ogólnie to patrz ta, ludzie. EXF 350 gotowy, że tak praktycznie powiem. 90 parę procent gotowy. Jeszcze nagram z niego odcinek, jak będę miał chwilę. Powiem wam co i jak wygląda, no i opowiem wam coś o tym sprzęcie, nie? Tamten na sprzedaż, może się sprzeda za, nie wiem, dzisiaj, jutro. Zobaczymy, czy przyjadą, bo to niezdecydowani. A ta maszyna to zostaje jak na razie na dłuższy czas. A ta maszyna, no to dzisiaj odcinek właśnie o tym i wam powiem. A kurde, tutaj biegi inaczej są, zapomniałem.
Ajajaj, to jest maszyna. Kurde, kunolisy biegną. Także dzisiejszy odcinek, proszę Państwa, jest o tym, że Jawa KTM do sprzedania będzie. O kurwa. A specjalnie chciałem nie ubrudzić tak. Udupcę się jak skurczybyk, no ale trudno. A, trakcję gubi, mówię wam. No tak, no. Taka sytuacja. Jawa KTM będzie do sprzedania, prawdopodobnie. Oczywiście to jest zależne od tego, czy będzie ktoś zainteresowany w ogóle. Co tu kurde się... Ty, tu jakaś wycinka była. Właśnie, brat coś mówił. Był KTM-em, ale nie mógł dojechać, bo było śniegu chyba z 20 cm. I mówił, że KTM stawał, nie? Jedziemy tam, obczaimy to, skąd to oni to wycinali i ja sobie tak obczaję, a wam będę opowiadał, dlaczego i w ogóle, ale się upierdzielę, no. No trudno, i tak już czyściejszy nie będę, więc potem tym szlaufem się opierdzieli buty. Podobno, że jak jest woda, ale nie wiem, czy tu jest głęboko. O kurwa, ty grząsko tu jak chuj. Nie takie kurde tereny jawą się jeździło.
Jawa przygotowana na takie kurde tereny. Dobra, temat jest taki, żeby tutaj nie zamulać. Do sprzedania być może, jeżeli oczywiście się jakiś tam ktoś zainteresuje tą maszyną, no to pisać priv na Instagrama może najlepiej chyba będzie. Tak mi się wydaje. Linki macie po prostu w opisie pod filmem, ale tu jest zadupcone. Linki macie na dole pod filmem w opisie i... O ty kurwa. No trudno. Jadę tędy. Będzie lepiej. Kurde. Skąd to oni to drzewo? Cena, może to jest chyba najważniejsze. Około 3000 zł. Taka cena. Muszę jechać polem, a nie chcę jechać polem, a tu jest coś zasadzone. Coś kurde nie wiem. Znaczy tak bokiem mogę opierdzielić, to się nic nie stanie, bo chcę tam dojechać i zobaczyć po prostu, co tam jest. A tymi dziurami nie będę jechał. Cena 3000 zł. Coś takiego. O, sarny biegają. Aha, i chyba to tutaj wycinali. To chyba to wszystko. O, tam sarny biegną. A już mam błoto za kaskiem. Dobra. Teraz się zaczną komentarze. Nie sprzedawaj. Nie sprzedawaj. Takie różne rzeczy. A ja wam powiem tak. Po prostu, jeżeli ktoś będzie zainteresowany za te 3000, no to się sprzeda.
A jeżeli nie będzie zainteresowania, to się nie sprzeda, proste, nie? Ale błota nazbierałem. Tutaj chyba nie ma sensu jechać, ale nie mogę dawać dużo gazu, bo taka jest moc, kurde, że trakcję gubi maszyna. Na dwójeczce trzeba pomalutku sobie jechać. Także tak. A nagrywam w sumie ten filmik tak, żeby było widać, że jeździ i że działa. Oczywiście to będzie na silniku 125, oryginalnym lifanowskim Diabolini. A tak stwierdziłem, że 140 wyciągam i zostawiam, bo jest pewny silnik w bardzo dobrym stanie. Chyba że ktoś tam będzie zainteresowany, no to się sprzeda silnik, nie? A tutaj specjalnie pod Jawę zrobiłem sobie 125. Kurwa, żeby tu nie wpaść, bo tutaj głęboko teraz jest po tych śniegach. Nie będzie zbyt fajnie.
Cały czas na dwój jadę. No. Kurwa. No trzeba będzie myć. No to nic, się umyje i tyle, kurde, co zrobić. Siebie też trzeba będzie umyć. Tak, jadę szybko. W garażu siedzę to. O! Rwij pan na jedynce. No i luks. Także proszę państwa, jeżeli ktoś jest zainteresowany Jawą KTM, no to piszcie wy na Instagramie w sumie. Ale idzie.